Szanowni Państwo, dzisiaj właściwie powinniśmy rozmawiać o tym, co będzie działo się za pół roku, już w czasie sezonu wakacyjnego, wakacji letnich. I dzisiaj właściwie od pana ministra, od rządu powinniśmy otrzymać informację, jak wygląda strategia A, B, C, D, w zależności od tego, jak będzie przedstawiała się sprawa związana z pandemią. To, że rozmawiamy o zimie, świadczy o tym, że państwo nie przygotowaliście przez miesiące żadnej strategii. A to, że dopiero telefon pana prezydenta do premiera Gowina powoduje, że zaczynacie dyskusję na temat otwartych stoków, bo pan prezydent powiedział, że nie zgodzi się na ich zamknięcie, jeszcze z pominięciem robicie państwo naradę, z pominięciem na przykład środowiska bieszczadzkiego. Ale jedno słowo, tylko pan przewodniczący prosił, żeby nie wracać. Ale jeśli, panie ministrze, w informacji na temat działań podejmowanych w związku z kryzysem w turystyce przedstawia pan informację, że wartość przyznanej z pomocy tarczy antykryzysowej wynosi 152 miliardy, to przecież dokonuje pan manipulacji. Bo to nie dotyczy turystyki. Dlaczego zatem w tej informacji, w takim mini raporcie te wartości są przedstawiane? Jeśli chcecie być dokładni, to przedstawcie wręcz, ile branża turystyczna dokładnie otrzymała tej pomocy. Ja będę również mówił o nawet niektórych śmiesznych wręcz tutaj państwa stwierdzeniach, na przykład o tym, że zwolniliście państwo z opłat audiowizualnych część hoteli. Pięknie. Tyle tylko, że jednocześnie zaznaczcie w tym sprawozdaniu, że osłabiliście tym samym branżę artystyczną. Zwolnienie ze składek ZUS. Dlaczego pominęliście państwo czerwiec? Branża turystyczna chciała, żeby to szło ciągiem. Dlaczego ta przerwa w czerwcu? Skąd się to wzięło i dlaczego? Dlaczego nie myślicie i pomijacie turoperatorów? Tutaj już mówił i pan Marek, i pani Agata z Zakopanego. W większości są to firmy jednoosobowe. No i teraz bon turystyczny. Jeśli państwo tak się chwalą, panie ministrze, to przecież środowiska i branży turystycznej nie da się oszukać. Przecież bon turystyczny to wszyscy dokładnie wiedzą, że to bon wykluczający, bo przeznaczony jest tylko dla tych, co mają dzieci, to w odpowiednim wieku. Turystyczni operatorzy nie korzystają z tego rozwiązania, na przykład, bo na rynku polskim mało kto kupuje zorganizowaną imprezę.
Finalnie bon dotrze do być może 10% oferentów turystycznego rynku. Polska turystyka wewnętrzna generuje około 30 miliardów złotych PKB, a bon, co pan dzisiaj podkreślił, pan nawet to zawyżył do 4 miliardów, ale bon i to przez 2 lata 3,5 miliarda. To rozwiązanie nie pomaga generalnie polskiej turystyce, bo bon socjalny ułatwia w pewnym stopniu tylko rodzinom z dziećmi obniżenie kosztów wyjazdów. Ale nawet jeśli zapłaci się bonem, to przecież część jego wartości w postaci podatków wraca i tak do budżetu państwa. Nie, wprawdzie nie w tej informacji, ale w informacji, dokumencie od Polskiej Organizacji Turystycznej otrzymaliśmy wręcz statystyczne chwalenie się. Proszę Państwa, liczba podmiotów związana z bonem turystycznym, jest to przedstawione, ja już zawyżyłem, 18 200. Wartość do tej pory transakcji to jest 236 milionów. Podzielmy szybciutko 236 milionów przez 18 200. W zaokrągleniu jest to 13 tysięcy złotych na 4 miesiące. Sierpień, wrzesień, październik i listopad. 10% tylko tych podmiotów z tego korzysta. Odrzućmy VAT, odrzućmy podatki. Jaka ostatecznie kwota pozostanie do dyspozycji tych, co tym bonem rozliczają się? Jest to bardzo wąskie grono. I teraz jeszcze jedna ważna sprawa, żeby skrótowo. Być może w tych wszystkich tarczach kryzysowych pominięto, antykryzysowych, pominięto to, czego domaga się na przykład branża hotelarska. W ogóle zwolnienie hoteli z opłat. Nie będą wtedy oczekiwały na pieniądze płynące z tych tarcz. Zwolnijcie, ale nie zawieszajcie z ZUS-u, z podatku. Te pieniądze natychmiast pozostaną u tych, co cierpią, co przeżywają ogromny kryzys. To jest jedno z ułatwień, które przecież postuluje branża hotelarska od dosyć dawna. A teraz o zimie. Jeśli, proszę Państwa, sytuacja z pandemią jest kryzysowa, to powiedzcie to narodowi. Ale jeśli nie, to nie może być takiego chaosu, jaki jest w ostatnich dniach. Bo najpierw mówicie, że będą zamknięte hotele, nagle pojawia się informacja, że będą również z tym związane stoki. Później zamknięte stoki i wyciągi narciarskie. Później kolejne zamieszanie. To świadczy o tym, że nie mieliście żadnej strategii, że błądzicie, że po prostu jesteście ciągle między jedną betonową ścianą a drugą i właściwie nie potraficie zachować linii prostej. Co do ferii. Jeśli nie można na 10 tygodni, o co walczą wszyscy przedstawiciele, zwłaszcza tych województw, a chociaż ja uważam, że to nie dotyczy 13 województw, tylko wszystkich, bo na ferie można pojechać wszędzie. To bezwzględnie badania covidowe. Przejeżdżający, to jest jedna z propozycji, ale dyskutujcie o tym. Nie na zasadzie, że telefon od pana prezydenta to robi się szum. Tylko dyskutujcie, słuchajcie. Słuchajcie tych, co na tym się znają. Badania covidowe. Dzisiaj, by dostać się do samolotu wielu linii lotniczych, trzeba pokazać zaświadczenie o tym, że w ciągu ostatnich 72 godzin przeszło się badania antykowidowe. To jest jedna z konkretnych propozycji. Gminy same będą starały się i będą walczyły o to, by przekonać przejeżdżających, że są gminami, w których nie ma pandemii. Więc dogadać się z samorządami, by także pracownicy hoteli, pensjonatów, wyciągów narciarskich byli testowani. Testowani na okrągło, ciągle. By było to gwarancją, że czuję się bezpiecznie w kontakcie z osobami, które dają mi taką, a nie inną usługę. Więc testy przesiewowe. Sprawa wyciągów. Sprzedaż tylko w internecie karnetów. Kto dzisiaj będzie obliczał, jaką powierzchnię ma stok? Czy ma 750 metrów, czy 1840? Na jakiej zasadzie to w ogóle będziecie liczyć? Zróbcie tak. Być może to jest jedna z propozycji, ale też do przedyskutowania. Określone godziny czynnych stoków i wyciągów narciarskich. Od 8 do 10. Godzinna przerwa, dezynfekujemy, przygotowujemy. Kolejna tura, być może nieco dłuższa, bo godziny inne, 3 godziny, znowu godzina. Bardzo łatwo też obliczyć, jaka jest wydolność, czyli wydajność danego wyciągu. I już można tutaj zagwarantować, że nie sprzeda się więcej tych karnetów i biletów. Panie ministrze, pan dobrze wie, jak jest z kolejką na Gubałówkę i z kolejką na Kasprowy Wierch. To bardzo łatwo wprowadzić. Ale nie dzisiaj, w tym zamieszaniu. Tylko o tym powinniście myśleć i pracować nad tym, proszę państwa, przez wiele miesięcy. Dlaczego tego nie zrobiliście? I stąd to oburzenie całego środowiska, i stąd to oburzenie branży hotelarskiej. Właśnie dlatego, że widzą ciągle ten chaos. Sprawa kolejna.
Menu w restauracjach i barach. Dlaczego nie iść wzorem tych, co to wprowadzili za granicą? Nikt nie bierze kart. Chodzi o reżim sanitarny, bo tutaj dużo wszyscy mówią reżim sanitarny, ale nic nie słyszę żadnych propozycji. Co to znaczy reżim sanitarny? To między innymi w restauracjach, że nie ma kart menu podawanych, by zminimalizować zakażenia, tylko są aplikacje. Aplikacje internetowe w telefonie i to przecież jest ułatwienie. Tak działa się już w świecie. Kolejna sprawa. Pani poseł Marczułajtis powiedziała, że baseny nie są czynne w hotelach. I to, co Państwu w tej chwili przeczytam, to jest pismo z wczorajszą datą od dyrektora w Ministerstwie Zdrowia. I to potwierdza, jak ogromny jest chaos i brak koordynacji właśnie także u państwa. Bo Jagna, jeżeli mnie słyszysz, to baseny w hotelach mogą być czynne. I potwierdza to właśnie dyrektor z Ministerstwa Zdrowia. Wyłączenie nie dotyczy prowadzonych na terenie hoteli usług hotelarskich, działalności tam wskazanej w określonym przepisie, według rozporządzenia, polegającej na prowadzeniu basenów, akwaparków, siłowni, klubów i centrów fitness. A to, że nie ma tej strategii, nie ma tej koncepcji i co gorsze, nie potraficie rozmawiać szczerze, normalnie z całym środowiskiem, to właśnie jest tego potwierdzenie. To nic dziwnego, panie ministrze, pan dobrze o tym wie, że już działa podziemie turystyczne i będzie działało w czasie ferii. Że dzisiaj z was śmieją się właściciele, którzy mówią, że nie będą wynajmowali hoteli, ale schowki na narty. I mają takie pomieszczenia, że może się tam zmieścić 8 par nart. No i w nocy ci, którzy przyjadą, tych nart będą pilnować. O to w tym wszystkim chodzi? Więc raz jeszcze proszę, a jak nie i nic z tego nie będzie, to musicie tak przygotować, taką ofertę pomocową dla samorządów, o czym mówił tutaj, nie pamiętam, czy burmistrz, czy wójt Kościeliska, czy burmistrz Karpacza, że samorządy otrzymają zasadniczą, mocną rekompensatę. Choćby dlatego, to też bardzo łatwo obliczyć, Że nie będzie tak zwanych osobodni. Że choćby tylko ta opłata turystyczna do budżetu danych gmin nie wpłynie. I raz jeszcze proszę, niech pan nie zapomina o Bieszczadach, bo dzisiaj to nie tylko góry, Tatry, nie tylko Sudety, ale także i Bieszczady. I to właściwie wszystko, ale najważniejsze, panie ministrze, szczerość. Raz jeszcze, szczerość i otwartość. I ostatnie pytanie. A co z latem? Pracujecie już nad latem? A do pana przewodniczącego mam prośbę, ponieważ ostatnie posiedzenia komisji są właściwie tylko wysłuchiwaniem. To ja mam prośbę, być może w tej ważnej sprawie opracujmy dezyderat. Niech spotkanie komisji nie skończy się tylko wysłuchaniem jałowymi niektórymi wypowiedziami, tylko opracujmy dezyderat. Niech w końcu zabrzmi poważnie głos posłów, także posłów Komisji Sportu i Turystyki w tak ważnej sprawie. Dziękuję bardzo.